Bardzo pewny siebie jest Idris Komeni, a na jego bramkę strzelał zawodnik Evertonu Joseph Yobo. Piłkarz, który swoją karierę rozpoczynał w Marsylii, ale widzą Państwo, że jest gol dla drużyny kameruńskiej. Troszeczkę zagapił się realizator tej transmisji, pokazując smutną minę Komeniego. Tymczasem piłka od razu została wprowadzona do gry. Joseph Yobo podał do przodu, a Samuel Eto'o jest szczęśliwy, dlatego że jest to gol, który daje jego reprezentacji prowadzenie w tym meczu, ale jest to także bramka, która jest pierwszą bramką tego przecież znakomitego strzelca w tym turnieju. Świetne podanie, błąd Izaaka Okoronkwo i w ten sposób Kamerun, który chyba był faworytem tego spotkania, prowadzi z Nigerią 1-0. Samuel Eto'o często po zdobyciu bramki pokazuje palcem w stronę nieba. Bardzo wielu kameruńskich piłkarzy to robi, oni w dalszym ciągu zwracają uwagę, że jest to gol poświęcony pamięci Marka Viviena Foé, że to właśnie dla tego zawodnika oni grają, dla tego zawodnika strzelają bramki. Faulowany Kanu. Teraz Jean-Joël Doumbé. I natychmiast dalekie zagranie takie, jakie widzieliśmy niedawno, kiedy to kameruńscy obrońcy tak znakomicie podali piłkę do Samuela Eto'o. A teraz Kanu pod bramką, faulowany jednak przez Metomo. No i kto wie, czy nie jest to chyba najgłupszy faul w karierze piłkarza Kaiserslautern. Do tego klubu przyszedł dopiero w tym roku. Wcześniej przez 3 lata grał w Manchesterze City z Markiem Vivienem Foé. Faulować rywala wówczas, kiedy ten ma w swoich szeregach tak znakomitego wykonawcę rzutów wolnych, jakim jest Jay-Jay Okocha, to jest oczywiście wielkie ryzyko albo ogromna pewność siebie. Wspaniała sytuacja, zaledwie 20 metrów do bramki Idrisa Kameniego. Ci potężni piłkarze Kamerunu stawiają pięcioosobowy mur i jest bramka dla reprezentacji Nigerii. Wspaniale wykonał ten rzut wolny Jay-Jay Okocha i tym samym potwierdził, że jeżeli chodzi o wykonywanie tego rodzaju elementów gry, to jest jednym z najlepszych na świecie.
Myślę, że za chwilę będziemy mieli okazję zobaczyć nad murem. Mówi się, że bramkarz nie ponosi winy za utratę gola strzelonego właśnie w ten sposób. On jedną stronę bramki zasłania murem, sam staje w drugim rogu bramki, no ale trzeba przyznać, że Okocha potrafił kapitalnie to wykorzystać. Może kameruńscy piłkarze powinni podskoczyć troszeczkę w tym murze, wówczas być może piłka nie przeleciałaby nad ich głowami. A więc po pierwszej połowie spotkania remis 1-1, gole Samuela Eto'o i JJ Okoczy. No i oglądali Państwo przed chwilą reakcję Winiego Szafera. Tu jeszcze jedno starcie Dżemby Dżemby z Olofidzianą. Po raz kolejny do piłki podchodzi Timothée Atouba. Piłkarze Bazylei bardzo mocno próbuje wkręcić tę piłkę w pole karne. Tam także kapitan kameruńskiej drużyny Rigobert Song znajduje się właśnie w tym polu karnym. A teraz świetna okazja i jest Utaka w doskonałej sytuacji. Utaka, jest bramka dla reprezentacji Nigerii. A więc dwa gole w tym meczu, zarówno bramka strzelona przez reprezentację Kamerunu, jak i gol zdobyty przez Nigeryjczyków padły po takich błyskawicznych kontrach. Jedno podanie od linii obrony, później obrońcy rywali całkowicie zaskoczeni. Tak Eto'o w pierwszej połowie, jak i Utaka w drugiej części gry wykorzystali swoją szybkość i wykorzystali sytuację sam na sam z bramkarzem. Kanu, wspaniałe podanie na wolne pole, ale gdzie w tym momencie byli obrońcy Kamerunu? Jeden wiemy, Rigobert Song był pod bramką, drugi z obrońców, Bill Chato, już opuścił boisko, a więc ta obrona kameruńskiej reprezentacji poważnie rozrzedzona. To jest bez wątpienia duży błąd taktyczny i w ten sposób John Utaka wyprowadza Nigeryjczyków na prowadzenie w tym meczu 2-1. Jaka ogromna radość George'a Abeja, nigeryjskich rezerwowych i trenera tego zespołu Christiana Chukwu, który, jeżeli udałoby się odnieść zwycięstwo nad Kamerunem, miałby pełne prawo twierdzić, że powinien pozostać na tym stanowisku dłużej, bo prowadzi zespół do wielkich osiągnięć.